Dzień dobry wieczór wszystkim, z tej strony Tala i witam was ponownie w Minecrafcie. Nastał nowy dzień, więc należałoby się stąd zawinąć. Zobaczmy, ile my mamy w ogóle <clears throat> miejsca w ekwipunku, tyle co nic. Fantastycznie. <laughs> Przydałaby nam się siekierka. Dobra. Czy ja potrzebuję coś jeszcze? Chyba aktualnie nie. Miejsce w ekwipunku. <laughs> Ale do tego to ja bym potrzebowała sobie... To pochodnie sobie tutaj zostawię. Ja bym potrzebowała znaleźć odpowiednie miejsce na dom. Dobra, poszukajmy go sobie dzisiaj. Wilczki. Czy my z tego lasu wyjdziemy kiedykolwiek? Jakoś tak się nieszczególnie zapowiada na to. Z której strony ja przyszłam, w którą stronę ja zmierzam? Nie mam zielonego pojęcia. Ale chyba jest nadzieja, bo tam śniegu już nie widzę. Czyżby, czyżby? Ale tam znowu jest śnieg. Ale widzę azalię. Więc... Może? Przejdźmy się tędy. Oj, mapa by nam się przydała. Bliski. Tam są znowu lodowce.
Hello. Kompletnie mi się to nie podoba. Miś polarny. Ło! Ależ piękne. Ej. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Tam jest węgiel. Ale ja nie mam miejsca. Bym musiała coś... Dziękuję. Bym musiała coś wyrzucić. Albo wybudować dom. Jejku. Nie, myślałam... <clears throat> Przepraszam. Myślałam, że tam będzie... A, my głodni jesteśmy. Okej. Myślałam, że tam żelazo będzie, ale nie. To tylko miedź. Tam jest znowu miś. Jakoś nieszczególnie chcę się do tego misia zbliżyć. Czy tam jest też mały misio? Ej! Tam jest mały misio. Tak. Aha. Ej. Tak w sumie? Mogę wykorzystać to, co już mam, żeby się wspiąć wyżej. O! Tego się nie spodziewałam. Dynie. Dobra. Tam to ja nie chcę iść. Chociaż mogłyby być tam ciekawe rzeczy. Ja bym chciała wiedzieć, w którą stronę mam iść, żeby wyleźć z tego biomu.
Bo kurczę, gdzie okiem sięgnąć? Tam śnieg, lód i świerki. I nic poza tym. Auć. Proszę się do nas nie zbliżać. Uuu, nie, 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 nie. Zostań tam u siebie. Nie mamy warunków, żeby walczyć. <clears throat> To by się dla nas bardzo źle skończyło. A ja się nie! Nie, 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 nie. Ja protestuję. Absolutnie. Aż wagon przywieźli. Się władowałam. Na moje własne życzenie. Oni jeszcze dalej będą za mną leźli? Wolałabym nie. A chyba przestali. No i dzień się kończy. Fantastycznie. A ja dalej krążę w kółko. Krążę w kółko. Kręcę się w kółko. Krążę po okolicy. O. Czemu to tam wygląda jak płot? Co to takiego? Ej, co to jest? Co to jest? Jakieś resztki mostu? To niekoniecznie. Okej. Ej!
Ja chyba wiem, co to jest. To jest chyba wrak statku. Albo i nie. Jak myślicie? Czy to jest wrak statku? No, trochę tak wygląda. Czy ja bym coś tu jeszcze znalazła? Oprócz tej jednej skrzyni tam? Chyba niekoniecznie. Mhm. To jest wrak statku. No dobra. <clears throat> Uuu. Klątwa uwięzienia. Okej. Ale jest też bambus. Szkoda, że trujące ziemniaki. Podejrzana potrawka, ale mamy papier. Papier nam się przyda. Ale nie jestem pewna co do tego. Klątwa uwięzienia. Nie znam się na tym, szczerze powiedziawszy. Jachu mamy tylko dwa? Myślałam, że więcej mieliśmy. No nic. Dobra. Myślę, że sobie tutaj... Auć. Przeczekamy. Jeżeli będzie taka możliwość. Więc... Dobry. Jaka cisza się zrobiła. Czas zjeść śniadanko. O. Z powrotem wieje. I lecimy dalej. Mamy jakiś stały ląd i... ruinę portalu.
Okej. Co my tutaj mamy? Uuu. Klątwa znikania. Okej. Przydałoby nam się co nieco. Może zamieńmy sobie. Wezmę sobie ten obsydian. Ognistą kulę też sobie wezmę. Z tego mogę zrezygnować. Więc nie wiem, czy... A, wiecie co. Trudno. Gdzie by teraz iść? Dopóki nie zaczniemy budować tego domu, to Karu do nas nie przyjdzie. Coś mi się tak wydaje. A ja chciałabym w innym biomie. Ale jak widzicie, wszędzie dookoła kurcze lód. Tam jest wioska. Tak to wygląda. Aczkolwiek mogę się mylić. Nie, to jest wioska. Całkiem spora chyba. Uuu, uuu. Nie no. Grzech nie skorzystać. Co ja mogę się jeszcze pozbyć stąd? W zasadzie mogłabym tych sadzonek się pozbyć. Ale zrobimy w ten sposób. Okej. To sobie wezmę. Szmaragd bym chciała. Bambus zostawię może. Może kiedyś się uda znaleźć odpowiedni biom. Aj, miś. Misia to ja nie chcę.
Wolałabym, żeby nas nie zaatakował. Dobry. Że tak się tutaj... Przepraszam pana bardzo. O. Poszedł? Och, to jest piękne. Ja to chcę. To też chcę. Złotko też chcę. Ja chcę to wszystko. Dobra, rezygnujemy z borowików. Może kiedyś jeszcze trafimy piasek. Dobry. Nasiona buraka. No ej! Serio? Dobra. Nie, nie będę im zabierać wszystkiego. <laughs> Chociaż korci. Dobry. A to co to jest? Aha. Dlaczego tak biednie? Tam byłam chyba. Już nie pamiętam, gdzie kurczę byłam, gdzie zaglądałam, a gdzie nie. Okej. Tam to by mogło nam się przydać, ale że nie teraz. A, dobra. Czaję, czaję. Ziemniaczki. Dobra. Wezmę sobie 4. Węgiel by się przydał. Nie mamy w ogóle węgielka. Zrobimy w ten sposób. Dobra. I to chcę z powrotem.
Tu nic. I kolejny dzień się kończy. Czy ja tu byłam? Tak, dobra. Nie było tematu, nie było pytania. Ach. Okej. Ale nie widzę, żeby cokolwiek tutaj hodowali. Byliśmy. Czym oni już się żywią? Teraz wyjdzie na to, że zabrałam im całe jedzonko. Oprócz tam paru pyrków. Nic więcej tu nie ma. Trochę szkoda. Ale mamy tu jako tako otwartą przestrzeń. Daleko do wioski nie ma w razie czego.
Hello there.
O nie! Ale ja nie chciałam już teraz, Haru! Ja chciałam najpierw mieć domek. Ja chciałam się stąd wydostać. No dobra, chyba w takim razie... Chyba w takim razie myślę, że trzeba by było zacząć się tu budować. Bo tak naprawdę ja nie wiem, jak daleko jeszcze bym musiała zajść, żeby znaleźć inny biom. No cóż. A tu tak w sumie nie jest aż tak tragicznie, chyba. To znaczy się, wolałabym, żeby tego śniegu nie było. Może ja wrócę do wioski. Ja się prześpię czy coś. Dobra, dzięki. Wracamy szukać wyrka. Ewentualnie miejsca, gdzie mogłabym wyrko sobie rozstawić. Ja tu chyba... Przepraszam. Ja tu chyba nie chcę spędzić tego minecraftowego życia, więc... O. Tu możemy się rozłożyć z wyrem. Dobra.
E? Takie dziwne dźwięki wydaje. Misie? Maybe. Dobra. Kładziemy się spać. Okej. Okej. Dobra. Odwiedził nas. Wziął nas, odwiedził. Ja się muszę stąd wyrwać. Ja nie chcę w tym biomie. Tu kompletnie nie widać nic innego. Świerki, śnieg, lód. I co teraz? Trzeba będzie się budować. Ale może uda nam się znaleźć coś z mniejszą ilością śniegu. Och. Że też musiał mi się ten biom wylosować. No nic. Myślę, że na dzisiaj skończymy ten odcinek. I niedługo pojawi się kolejny, także dzięki za oglądanie, dzięki za cierpliwość i do następnego. Pa, pa!